Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Karpackie Podróże Małe i Duże. Dzisiaj znajdujemy się w Iwoniczu Zdrój.
Początek uzdrowiska datowany jest na rok 1578, ale tak naprawdę rozwój tego miejsca zawdzięczamy Amelii i Karolowi Załuskim.
W południowo-zachodniej części województwa podkarpackiego, w powiecie krośnieńskim, na północnym stoku Karpat, otoczone zewsząd lasem, leży jedno z najstarszych polskich uzdrowisk – Iwonicz Zdrój. Historia samego Iwonicza sięga pierwszej połowy XIV wieku, natomiast za początek uzdrowiska iwonickiego uznaje się symbolicznie datę 1578 rok. Chociaż już w XVII wieku cudowne właściwości wód iwonickich były znane w całym kraju, to jednak dopiero druga połowa XVIII wieku to złoty okres w dziejach uzdrowiska. Iwonicz staje się nie tylko modnym kurortem, ale także ośrodkiem życia kultury. W uzdrowisku przeważa styl szwajcarski, a obiekty charakteryzują się lekkością i pięknem. We wszystkich działaniach organizacyjno-budowlanych pomagała Karolowi Załuskiemu żona Amelia. Wybierała ona miejsca i szkicowała plany domów, które miały na nich powstać. Stary pałac, który pełnił rolę letniej rezydencji rodziny Załuskich, został wybudowany właśnie według projektu oraz rysunku Amelii i stanowi prawdziwy pomnik jej talentu architektonicznego. Drugi pałac, w którym zamieszkiwali Załuscy, mieści się w Iwoniczu Wsi i został on nazwany Pałacem Zimowym.
Za nami znajduje się Pałac Zimowy, który był siedzibą rodu Załuskich.
Wybudowany został w 1883 roku. Obecnie znajduje się w nim Centrum Edukacji Ekologicznej Uniwersytetu Rzeszowskiego.
Na terenie parku znajduje się wybudowany w 1560 roku przez ówczesnego dziedzica Iwonicza Zbigniewa Sienieńskiego prywatny dom modlitwy, zwany Zborem Ariańskim. Ciekawostką jest umieszczony na frontowej ścianie zegar słoneczny, wykonany w technice sgraffito. Zawiera on w swoim otoku łaciński fragment Ode do Słońca.
Zwiedzając Iwonicz, nie mogliśmy ominąć jednego z największych drewnianych kościołów w Polsce.
Kościół Wszystkich Świętych pochodzi z 1464 roku.
Kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Iwoniczu został konsekrowany w 1464 roku. Wnętrze posiada bogaty wystrój barokowy, polichromia i obrazy z 1885 roku wykonane przez malarzy Jana i Pawła Bogdańskich z Jaślisk. W 1956 roku Zdrój zostaje wydzielony ze wsi Iwonicz, a w 1973 otrzymuje prawa miejskie. Przez teren Iwonicza Zdroju przebiegają liczne szlaki turystyczne oraz oznakowane ścieżki spacerowe.
Jesteśmy przy źródle Bełkotka, uważanym niegdyś za najcenniejsze źródło lecznicze.
Za Kamilą znajduje się wiersz napisany przez Wincentego Pola, który dotyczy właśnie tego źródła. Jak Państwo zauważyliście, często na naszym szlaku spotykamy miejsca, w których znajdują się mineralne wody lecznicze.
Iwonicz to jedno z piękniejszych takich miejsc.
Postanowiliśmy z Iwonicza Zdroju do Rymanowa udać się piechotą. To spore wyzwanie.
Ale widoki Beskidu Niskiego rekompensują wszystko.
To co, Kamila, jesteśmy na półmetku, więc idziemy dalej.
Między Iwoniczem a Rymanowem w miejscowości Bałcianka znajduje się wyjątkowa cerkiew z XVI wieku.
To jedna z piękniejszych cerkwi, które się zachowały.
Rymanów to malowniczo położone miejsce w Beskidzie Niskim. Piękna przyroda, rozwijająca się infrastruktura rekreacyjno-sportowa. Charakter turystyczny gminy sprawia, że jest to miejsce atrakcyjne zarówno dla dorosłych, jak również dzieci.
Droga z Iwonicza do Rymanowa nie należała do najprostszych. Jesteśmy bardzo zmęczeni i spragnieni.
Dlatego w pierwszej kolejności udamy się do pijalni wód mineralnych. Jak się okazuje, nie tylko Ciechocinek, ale również Rymanów Zdrój posiada swoje tężnie.
Może nie tak duże, ale równie skuteczne. Znajdujemy się na Zbójeckiej Polanie w Rymanowie Zdroju. Nie wiemy, czy te postacie to zbóje, ale my na pewno nie.
Do aktywnego wypoczynku służy trasa fitness o długości blisko 5 km, ciągnąca się urokliwymi, leśnymi dróżkami.
Jak tam, Kamila, się ćwiczy?
Super!
Ale widzę, że tylko siedzisz, ja przynajmniej pakuję. Może się poruszasz coś?
No zaraz, za chwilkę. Bardzo lubię uprawiać fitness, ale jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się wykonywać go na świeżym powietrzu. Kamil, ale po co ty mnie tutaj przyprowadziłeś? Przecież to jest wyciąg narciarski.
A jeździłaś kiedyś na hulajnodze?
Z górki?
Tak, z górki. Tutaj można pojeździć na hulajnodze. Z górki.
Naprawdę? Musimy spróbować. No, Kamil, zaskoczyłeś mnie. Bardzo fajna sprawa.
No ciekawy jestem, kiedy ty mnie w końcu czymś zaskoczysz.
<laughs> Zobaczymy.
Gmina Rymanów to także miejsce bogate w zabytki, związane z występującą tu niegdyś wielokulturowością.
Rymanów to miasto wielokulturowe. Żyli tutaj Polacy, Łemkowie i Żydzi.
Obecnie znajdujemy się w domu żydowskim Abrahama Stary, w którym znajduje się mnóstwo eksponatów z tamtych czasów.
Na tym kończymy dzisiejszą wędrówkę po Iwoniczu i Rymanowie Zdrój.
Już dziś zapraszamy Państwa na kolejne odcinki programu Karpackie Podróże Małe i Duże.